Dzisiaj, słuchajcie, przedziwny tekst, w którym Mojżesz, ten Mojżesz nam dobrze znany, okazuje się bardziej miłosierny od Pana Boga. Więc zaraz zobaczymy, co tutaj się naprawdę, co tu się wyprawia w tej historii. Witajcie, drodzy spiżarnianie, witaj, Joanno.
Witaj, Przemo. Taka reklama <laughs> trochę zastrasza, więc absolutnie nie wierzcie, to nie jest tak, to nie jest tak.
Nie wyłączajcie radioodbiorników, czekajcie do końca do wyjaśnienia, co tu się naprawdę dzieje, bo gdyby czytać tak wyrwany z kontekstu ten tekst, można by odnieść wrażenie, że Mojżesz ma więcej litości dla ludzi niż Pan Bóg.
I w takich sytuacjach zawsze warto sprawdzić sobie najpierw w kontekście, czyli dobrze przeczytać to, co jest wcześniej i to, co jest później. Dzisiaj tego nie zrobimy, bo trzeba by przeczytać i zachęcam serdecznie cały 32, 33 i 34 rozdział, żebyśmy mogli dobrze uchwycić, co tu jest zawarte. Więc zachęcam, zerknijcie.
To od razu sobie przygotujcie sobie dobry czas na to, żeby zaraz po tej naszym spotkaniu właśnie usiąść i przeczytać.
Jeśli to jest możliwe.
Tak.
Tak. A kolejna rzecz, kiedy coś was zastanawia i nie pasuje wam do obrazu dobrego Boga i myślicie sobie, nie, no na pewno tak nie jest, to warto sprawdzić na przykład na stronie Blue Letter Bible, jakie formy zostały tutaj zastosowane w języku hebrajskim, bo część z tych form, tych odsłon temporalnych jest po prostu dla nas nieprzetłumaczalna. Nie mamy takich poprawnych stylistycznie wyrażeń, które by to oddały. Trzeba by to zawrzeć w całej plejadzie słów, a nie wolno nam rozpisywać tekstu biblijnego bardziej niż słowo za słowo. Dlatego to jest dla tych, którzy mówią, nie, nie zgadzam się na niewłaściwe rozumienie, będę szukać.
A jeżeli pomimo tego dalej macie wątpliwości, to teraz wyświetlę tą reklamę umygod.pl, tam Joanna, siostra Joanna jest na żywo i z tymi wątpliwościami, pytaniami możecie przyjść w najbliższy piątek, będzie taka możliwość, więc to już jutro. Korzystajcie z tej okazji. A my już idziemy do tekstu. To jest tekst z Księgi Wyjścia, rozdział 32, wersety od 7 do 14. Pan rzekł do Mojżesza: Zstąp na dół, bo sprzeniewierzył się lud twój, który wyprowadziłeś z ziemi egipskiej. Bardzo szybko zawrócili z drogi, którą im nakazałem, i utworzyli sobie posąg cielca oddanego z metalu. I oddali mu pokłon i złożyli mu ofiary, mówiąc: Izraelu, oto twój Bóg, który cię wyprowadził z ziemi egipskiej. I jeszcze powiedział Pan do Mojżesza: Widzę, że lud ten jest ludem o twardym karku. Pozwól mi, aby rozpalił się gniew mój na nich. Chcę ich wyniszczyć, a ciebie uczynić wielkim ludem.
Mojżesz jednak zaczął usilnie błagać Pana Boga swego i mówić: dlaczego, Panie, płonie gniew Twój przeciw ludowi Twemu, który wyprowadziłeś z ziemi egipskiej wielką mocą i silną ręką? Czemu to mają mówić Egipcjanie, w złym zamiarze wyprowadził ich, chcąc ich wygubić w górach i zgładzić z powierzchni ziemi? Odwróć zapalczywość Twego gniewu i zaniechaj zła, jakie chcesz zesłać na Twój lud. Wspomnij na Abrahama, Izaaka i Izraela, Twoje sługi, którym przysiągłeś na samego siebie, mówiąc do nich: uczynię potomstwo wasze tak licznym jak gwiazdy niebieskie i całą ziemię, o której mówiłem, dam waszym potomkom i posiądę ją na wieki. Wówczas to Pan zaniechał zła, jakie zamierzał zesłać na swój lud. Amen. Chyba zrozumiałem, dlaczego Bóg tutaj z taką łatwością wpada w gniew i chce wyniszczyć lud. W pierwszym wersecie jest od razu wyjaśnienie. Sprzeniewierzył się lud twój, który wyprowadził je z ziemi egipskiej. To nie jest lud Boga, to jest lud Mojżesza. To dlatego wszystko.
<laughs> Będzie przeciąganie liny odnośnie własności, tak?
<laughs> Tak,
Nie, nie, nie. Nie będzie. Doczytaliśmy tak naprawdę tylko do wersetu 14, a jakbyśmy poszli troszeczkę dalej i nagle Mojżesz schodzi z góry i ma dwie tablice w swoim ręku zapisane pismem Boga, czyli zapis uwidacznia to, co mówi Pan Bóg i to jest bezpośrednio jakby z Bogiem związane. I słyszy, co się dzieje, to Mojżesz zapłonął gniewem, 19 werset, rzucił tablicę, potłukł je u podnóża góry, porwał cielca, którego zrobili, spalił go w ogniu, starł na proch, rozsypał wodzie, kazał im pić tą wodę. I ciąg dalszy nastąpi. I teraz, kiedy mówimy Mojżesz wobec Pana Boga, Pan Bóg mówi, słuchaj chłopie, zejdziesz na dół.
Przepraszam, wiesz, bo tak słucham, wiesz, tej opowieści, myślę, co za temperamenty. Co to za temperamenty?
<laughs> Ale jak to wygląda z boku najpierw, a potem jak wygląda w akcji i mamy genialne, genialne myślenie Pana Boga. Bóg jest genialny, to przepraszam, to taki truizm. Mamy genialne myślenie Pana Boga, który mówi, słuchaj, ja cię uprzedzę. Kiedy zejdziesz na dół, zobaczysz, jest tak i tak. Żebyś wiedział, że ja wiem. Nie, no panie, gdzie nie, to w ogóle wiesz, panie, to nie, ty się pani nie denerwuj. <laughs> Wielkie konflikty, tak? Bez reklamy. Ty się pani nie denerwuj, wszystko będzie okej. Tak? A Pan Bóg, <laughs> i teraz Pan Bóg mówi, relacje buduje się przez spotkanie.
Bóg to mówi do Mojżesza, z którym się spotyka. I Izrael, który jest u podnóża góry, który po wyjściu Mojżesza na Horeb powiedział tak, generalnie, gdzie jest ten facet, który nas prowadził przez pustynię? Bo nikt z nas nie wie, którędy szliśmy i za kim. A dlaczego nie wiemy? Bo jak Pan Bóg zaproponował, wejdźcie ze mną w kontakt, bezpośrednią relację. Nie, nie, bo ty jesteś taki potężny, ty się objawiasz, tak niech Mojżesz gada z tobą, a my będziemy szli za Mojżeszem. Mojżesz zniknął z horyzontu, nie wiadomo gdzie iść, nie wiadomo co jest grane, nie wiadomo gdzie jest ten Bóg, którego zna Mojżesz. Doskonale to znamy. Nasi kierownicy duchowi, liderzy wspólnot, znajomi, którzy nam zawsze pokazywali Boga, księża, siostry i cokolwiek. I nagle złamało się ich życie, nie są już dla nas autorytetami, albo ich przenieśli, zniknęli nam z horyzontu i teraz co? Ja nie chodzę do tego kościoła, w ogóle nie wiem po co chodzić. Bo chodziłem...
Iluż ludzi przeżyło takie właśnie doświadczenie? Odejścia, nawet właśnie skrajnie, odejścia z kościoła. Ile wspólnot rozpadło się, bo ksiądz został przeniesiony na inną parafię, iluż ludzi przeżyło kryzys wiary, bo ksiądz odszedł z kobietą albo coś innego. Nie?
I mamy wcześniej w Księdze Wyjścia bardzo, bardzo wyraźne zachęty ze strony Pana Boga i przez Mojżesza też przekazywane. Rozmawiajcie. Bóg, który mówi, jesteście moją szczególną własnością. I teraz cały lud, postrzegając gromy, to jest 20 rozdział, gromy, błyskawice, górę dymiącą, przeraził się, stał z daleka, mówili do Mojżesza, rozmawiaj ty z nami, a my będziemy cię słuchać. Bóg niech nie rozmawia z nami, abyśmy nie pomarli. To nie jest tak, że wystarczy, że mąż ma kontakt z Bogiem, a żona już nie musi. Albo odwrotnie. Wszyscy pracujemy na siebie, na swoją bliskość z Bogiem. Kiedy nie ma Boga jako osoby, to na Jego... I co to znaczy Bóg jako osoba? Bóg jako osoba istnieje, jakby ma w naszej świadomości prawo istnieć jako suwerenny byt, jako odmienna istota, którą my spotykamy, ma swój charakter, temperament, wszystkie cechy, w cudzysłowie oczywiście, tak? Ale wszystkie cechy przynależne osobie. Jeżeli Bóg nie ma prawa być osobą w mojej świadomości, tylko jest czymś, to ja kreuję jego wizerunek, a nie go poznaję. Bo co do osoby, to wszyscy doskonale wiemy. Kurczę, nie wiem, jak się zachowasz. Nie jestem w stanie przewidzieć ciebie, tak? Nie wiem. Zaskakujesz mnie pozytywnie, rozczarowujesz mnie. No jesteś osobą, jesteś inny niż myślałem. Tak, Bóg będący osobą jest sobą. I teraz jeżeli Bóg nie jest osobą, to nie daję mu przyzwolenia na dynamikę działania, więc go będę kreować i wtedy wskakuje cielec. Nie spotykamy się, więc ja sobie ciebie tworzę. I to nie chodzi tylko o tworzenie innych autorytetów poza Bogiem, ale chodzi także o zniekształcanie obrazu Pana Boga, które robimy sobie każdy na własny użytek, kiedy nie spotykamy Jego i z Nim nie gadamy. Dlaczego? Bo On wtedy nie ma szansy nam powiedzieć, jaki On naprawdę jest. Bo żeśmy sobie utworzyli Jego wersję na własną modłę, tak? To jest cielak. I to nie jest bałwochwalstwo w znaczeniu oni wstrętni, jak oni mogli. Wszyscy to praktykujemy na bieżąco, tylko dokonuje się to w naszej głowie. Czyli na zasadzie biegnę do autobusu, ale już Bóg tyle razy sprawił, że mi ten autobus uciekł. Oczywiście Bóg sprawił, prawda? Więc na pewno nie zdążę. Co mi to mówi? Nie gadam z Bogiem, mam awersję, bo wiele razy nie zdążyłam do autobusu, ponieważ nie było kogo obwinić, nie chciałam siebie obwiniać, obwiniłam Jego. Dlaczego nie chciałam siebie obwiniać? Bo trzeba byłoby się przyznać, że za późno wyszłam. Jeżeli zamiast wstać 15 minut wcześniej, wstałam 15 minut później. W związku z czym to jest zwykła konsekwencja moich czynów, no ale trzeba by stanąć, wziąć to na klatę. I raz Bóg, który dzisiaj przez tą sytuację mówi Mojżeszowi, tylko relacja. I mówi, w efekcie relacji jest przynależność, dlatego jest twój lud, bo oni chcą przynależeć do ciebie. To nie jest twoja wina, ale oni chcą przynależeć do ciebie, a ty przynależysz do mnie, więc jeśli chcemy utworzyć...
Bo to jest ich deklaracja, nie? Że oni się identyfikują jako lud Mojżesza.
Tak, tak. I Pan Bóg mówi, a ty masz relację, Mojżeszu, ze mną, więc jeśli ma być lud mój, to od ciebie wyprowadzimy lud, który będzie miał relację ze mną. To jest nasza własna decyzja, ale co robi Pan Bóg? Mojżesz schodzi i tam ich wytrzebi <laughs> własnym temperamentem, mimo że w jego ocenie Pan Bóg był okrutny, a sam zachował się 15 razy gorzej. I to tylko mógł potem wrócić i zreflektować. Ale co zrobi Pan Bóg? Pan Bóg powie, stawiamy na nowo przestrzeń decyzji. Nie idę z wami, bo wy nie chcecie mojej obecności. Chyba że zdecydujecie inaczej.
Dobry Ojcze, ja chcę mieć relację z Tobą. Ja chcę mieć bliską relację i być Twoim ludem. Ja chcę być Twoim dzieckiem. Nie chcę tworzyć na siłę pośredników, których Ty nie chcesz, ale chcę stawać z Tobą twarzą w twarz. Chcę słuchać Twojego głosu, chcę iść drogą, którą pokazujesz.
Nie chcę tracić tego doświadczenia Twojej obecności. Bo za każdym razem, kiedy to robię, kiedy zapominam o Tobie, kiedy tracę Ciebie z pola widzenia, z mojego myślenia, od razu tworzę sobie swoje własne cielaki, swoje własne cielce, swoje własne bałwany, swoje własne idee, swoje własne koncepcje. I dzisiaj przez to słowo, przez to spotkanie w tym słowie wracam do tego pierwszego, do tego Twojego powołania, Twojego zaproszenia i oto odpowiadam Ci, oto jestem, Ojcze dobry. Chcę iść z Tobą, chcę mieć z Tobą relację osobistą. Chcę słuchać Twoich słów, wypełniać je, żyć nimi i doświadczać życia w pełni.
Boże, dziękuję Ci za wszystkie momenty, w których mnie uprzedziłeś o sytuacji, w których dałeś mi do zrozumienia, jak to będzie wyglądać. Błogosławię Cię, Boże, który dajesz nam przestrzeń wyboru każdej chwili. I kiedy nawet wracamy do Ciebie na tarczy, to zawsze jest otwarta możliwość przemiany, stanięcia na nogi, odbudowy kontaktu. Dziękuję Ci, Boże. Dziękuję Ci, że przy tym cielcu, przy tej perykopie doświadczam tego, że albo się zgadzam na siebie przy Tobie i pozwalam Tobie być sobą, albo to nie działa. I dziękuję Ci, Boże, że w ten sposób też paradoksalnie podnosisz moją indywidualność ku Tobie. Dziękuję Ci, Boże, który jesteś tak inny i tak dobry. Chwała Ci, Panie.
Proszę Cię, Ojcze, abyś dzisiaj dał nam wszystkim tutaj zebranym taką otwartość serca i odwagę w stawaniu przed Tobą jako Twój lud. Abyśmy nie ulegali tej pokusie stawiania między Tobą a nami pośredników, takich Mojżeszów, którzy mają w naszym imieniu z Tobą rozmawiać. Czy to będzie mąż, czy żona, czy ksiądz proboszcz, czy kierownik duchowy, czy ktokolwiek inny. Chcemy mieć relację z Tobą, Ojcze. Ucz nas, tak jak uczyłeś nas we wtorek, uczyłeś nas pływania, wchodzenia w tę wodę, w ten strumień ducha, w strumień wiary. Ucz nas tego zbliżania się do Ciebie. Napełnij nasze serca zaufaniem i odwagą, by patrzeć Tobie prosto w twarz, słuchać bicia Twojego serca, słuchać Twoich słów, żyć nim.
Bo to jest najlepsze lekarstwo na to, byśmy nie chcieli, nie mieli tej pokusy budowania cielców, bałwanów, własnych konceptów. Amen.
Amen.
Drodzy nasi, dziękujemy wam pięknie za dzisiejsze spotkanie. Opowiedzcie o swoim doświadczeniu. Czy przeżyliście takie właśnie doświadczenie jak lud na pustyni, w takim pogubieniu przez to, że czy w takim wejściu w zaufanie do pośrednika, tak, który gdzieś poszedł, zniknął. Nie? Bo wielu z nas takie doświadczenia ma. Albo nawet dzisiaj jeszcze tak jest, nie? Właśnie to mąż albo to żona załatwia w naszej rodzinie sprawy z Panem Bogiem, albo mamy w parafii księdza, który po prostu tym się zajmuje, albo mamy we wspólnocie księdza, albo w ogóle wspólnota jest takim pośrednikiem, więc wystarczy, że ja mam relację ze wspólnotą, a wspólnota ma relację z Bogiem. To łatwo naprawdę sobie takie konstrukty budować i nie zauważyć nawet problemu. Dzielcie się waszym doświadczeniem, bardzo was proszę. Oczywiście tradycyjnie i zawsze bardzo, bardzo wam dziękujemy za waszą hojność, wsparcie wszystkim patronom, których ofiarność pomaga nam i pozwala prowadzić kanał, rozwijać go, no i być tutaj po prostu każdego dnia z wami w spokoju. Dzięki piękne.
Z Bogiem.
Dobrego, pięknego dnia. Trzymajcie się.